No witam. Jest czwartek, godzina siódma pięćdziesiąt siedem. I mamy kilka rzeczy do przegadania. Yy, po pierwsze, yy, może zacznijmy od tego, że mam katar. Yy, ale to raczej nie jest żadne przeziębienie, bo wczoraj jak zasypiałem, to go nie miałem. Yy, I jakby dzisiaj rano przez godzinę od obudzenia się też go nie miałem. Yy, I mam go tak gdzieś od dopiero piętnastu minut, więc myślę, że coś mnie uczuliło po prostu. Mm, więc tak. Yy, druga sprawa, wczoraj nie było odcinka. Ja ten odcinek nagrałem yy, normalnie. Yy, I normalnie tam mam cały komentarz nagrany do serii. Yy, natomiast yy, jedna sprawa jest taka, że miałem wczoraj yy, bardzo dużo spraw po treningu do załatwienia, bo na trening poszedłem po osiemnastej, tak, osiemnasta trzydzieści. Tak, osiemnasta trzydzieści mniej więcej byłem na treningu, tam dziewiętnasta trzydzieści skończyłem, musiałem jeszcze podjechać do sklepu, e, kupić sobie kurczaka ja, i tam drożdże, mama chciała jeszcze. E, no i później musiałem ogarnąć B H P na studia, e, i rzeczy e, do, powiedzmy, takiego mojego biznesu, który próbuję e, otworzyć. Więc e, miałem dużo obowiązków i skończyłem to koło dwudziestej trzeciej, z tego co pamiętam. E, no i próbowałem wstawić ten odcinek, e, mimo takiej późnej godziny, e, ale YouTube coś mi nie działał. Dzisiaj rano na TikToku zobaczyłem, że były jakieś awarie, nie wiem, czy to było z tym powiązane. Natomiast yy, próbowałem go później wstawić na nowo i pokazało, że będzie jedenaście minut po północy, więc uznałem, że już go nie wstawię i po prostu wstawię go w sobotę. Yy, i, i będzie taki dodatkowy w sobotę, a nie będzie go yy, wczoraj, tak? Yy, kolejna sprawa jest taka, że pod ostatnim odcinkiem jest na czas nagrywania tam sto dziewięćdziesiąt trzy wyświetlenia są, a pewnie jak już to wstawiam, to pewnie jest dwieście, więc no wow, nie? Czemu nagle tak dużo wyświetleń? Halo? Czemu to oglądacie? Czemu to oglądasz? <laughs> Tak. No i kolejną sprawą yy, jest to, że dzisiaj robimy klatę. Klatę, ale technicznie, yy, więc Nie wiem, czy pinpressa na przykład nie zrobię. Yy, czy... Bo zastanawiam się, bo mogę albo po prostu zrobić technicznie, yy, albo no z pinpressa. Dawno nie robiłem. Ewentualnie w drugiej serii pinpressa, albo w pierwszej tylko pinpressa, a druga i trzecia normalnie. No nie wiem, to do przemyślenia. Yy, ale tak. Yy, no i co? Wcześnie bardzo ten trening dzisiaj. Yy, I pogoda strasznie słaba. W sensie obudziłem się rano, ciemno, yy, zimno. Tu też jest zimno, mimo że mam ustawione grzanie na dwadzieścia dwa stopnie. No to on się jeszcze nie zdążył, no, rozgrzać tego samochodu, bo samochód stał całą noc na, na dworze, tak? Więc takie rzeczy. Kolejną, bo jeszcze jedna sprawa. Dzisiaj bardzo dużo spraw. Spałem z dwie godziny. Co jak widzę, widać tu po moim oku, <laughs> że nie wygląda najlepiej. Ale tak, no spałem z dwie godziny, nie mogłem zasnąć. Próbowałem zasnąć, ale no niestety nie mogłem, tak jakoś nie wiem czemu. No. No i no i tak, więc dzisiaj <laughs> nie dość, że niewyspany, to jeszcze teraz ten katar, no może być, szczerze mówiąc, ciężko. Ale no co, dam z siebie po prostu sto procent. Yy, dam z siebie sto procent i... I to będzie najważniejsze. Nie do końca to, że, że może pójść trochę gorzej niż zwykle. Ja już podjechałem pod siłownię. Yy, jeszcze tylko zaparkuję i czekam na Kasjana, który też zaraz powinien być, bo dzisiaj z nim ten trening będzie robiony. Yy, on dzisiaj próbuje na przykład sto dwadzieścia na sześć i jakby odnośnie mojego treningu planowałem po prostu zrobić to samo, tylko technicznie. Yy, natomiast no mówię, zastanawiam się nad tym pinpressem, bo pinpressa technicznie, bez odrywania dupy, nie wiem, czy kiedykolwiek robiłem. Yy, więc to może być dosyć spora przeszkoda przed, przed jakby zrobieniem tyle samo powtórzeń na tym samym ciężarze co on. Ale no dobra, koszulkę mam dzisiaj z memoriału pamiętnego dla mnie, jak ktoś nie widział tego odcinka, to polecam. Zimno jak nie wiem. Ech, wyłączę światło w samochodzie. Zimno jak nie wiem. Jestem, powiedzmy, no, przeziębiony, ale może nie.
I jestem niewyspany. No ale dobra. Żegnam się tutaj już z tej części odcinka i zapraszam tu o, na siłownię. O, jest szyba mokra, a, ale ten niebieski budynek tu to jest siłownia. No i lecimy tam wyciskać.
No i mamy pierwszą serię sto dwadzieścia kilogramów. Teoretycznie dzisiaj bez odrywania dupy, ale no tak się źle czułem, że uznałem, że muszę oderwać, żeby cokolwiek zrobić. Ale no, <laughs> no jak widać, ta seria nie idzie już za dobrze. Pierwsze dwa powtórzenia, może trzy były ok, ale tutaj to już jest masakra. Yy, no, co by tu mówić, no czyste zmęczenie i też mam siniaka w miejscu, gdzie dotykam, yy, jak robię wyciskanie. Yy, więc to bolało dosyć mocno. Yy, a tu w drugiej serii dzięki Kasjanowi, yy, który mnie cudownie zmotywował do zrobienia yy, więcej niż w pierwszej serii, zrobiłem to sam, ten sam ciężar co w pierwszej serii, tylko na cztery powtórzenia więcej, czyli sto dwadzieścia kilogramów na dziesięć powtórzeń. Yy, I tutaj właśnie będzie dziesiąte powtórzenie. Proszę bardzo, ono już ciężko poszło, ale może nie tak ciężko. I tutaj sto czterdzieści kilogramów w trzeciej serii. Czemu? Nie wiem. Tak sobie uznałem, że sobie dołożę po dziesiątce. No i udało się zrobić trzy powtórzenia. Niestety czwarte już nie poszło. Tak, to jest trzecie i teraz czwarte już niestety z pomocą. Ale no, powiedzmy, że te trzy to nie jest tak źle. I teraz skos, pin press na skosie, osiemdziesiąt kilogramów tutaj. Druga seria natomiast będzie dosyć nietypowa. Dlaczego będzie nietypowa? No, zaraz zobaczymy, jak do niej przyjdziemy. Na razie skupmy się na tej. No, spinów na skosie, na Smithie fajnie się robi, ale nie można tego robić zawsze, no bo potrzeba różnorodności, dlatego tak naprawdę mam trzy różne warianty skosa, chociaż hantle lubię z nich ostatnio najmniej. No i właśnie, teraz przechodzimy do tej dziwnej serii. Mamy tu y, kilogramów sto dwadzieścia pięć i bardzo powoli zszedłem z nimi. Tu Kasjan mi zabrał dwadzieścia pięć kilo i tutaj mamy tylko sto kilo, w którym dorobiłem jeszcze dwa, trzy powtórzenia dodatkowe. Y, więc y, no ta seria dosyć dziwna y, i bardzo ciężko schodziło się aż tak kontrolując ten ruch y, z ciężarem, którego bym normalnie nie wycisnął już do góry. Więc coś fajnego, szkoda, że nie mogę tak zrobić na ławie zwykłej, bo tam no, jest to niewykonalne za bardzo przy tym sprzęcie, który jest. No i tutaj trzecia seria, po prostu znowu osiemdziesiąt kilogramów yy, z pauzami. I to by było na tyle z dzisiejszej klaty.
Przechodzimy do pleców. Plecy dzisiaj szarpanka yy, z wychyleniem do tyłu, yy, na większym ciężarze, yy, żeby trochę też się poszarpać, bo ostatnio dużo było pleców bardzo powoli i kontrolowanych, więc dzisiaj uznałem, że zrobię troszkę więcej ciężaru, a troszkę bardziej bujankę i też wąsko złapałem najwęziej jak się da, żeby była pod tym względem też różnorodność, bo ostatnio robiłem najszerzej jak się da, ale tutaj już zrobiłem na szeroko też. W sumie ja nie czuję żadnej różnicy, którym, którą część pleców tym aktywuję, ale pewnie mój organizm czuje, więc to niech on se tam robi co chce, a ja mu po prostu staram się dać odpowiednie narzędzia. Nie musi mi mówić, że, że czuje, że robię dobrze, tylko musi robić dobrze. <laughs> Jakkolwiek to dziwnie nie brzmi, tak. No i tutaj ostatnia seria. Nie zmniejszałem ciężaru, ale no to już było trochę ciężej niż w dwóch poprzednich, więc tak. I po tym T-bar uznałem, że zrobię pięć kilo więcej niż zawsze, więc dwie dwudziestki, a nie dwudziestka i piętnastka. Tutaj Kasjan robił wyciskanie francuskie, ale nie hantlami, tak jak ja robię, tylko łamaną sztangą. No i co? No i tu parę szruksów. Te szruksy trochę są dziwne w jakby odczuciu, ale na pewno są bardzo potrzebne. <laughs> Nie no, po prostu czuję plecy bardziej trochę, a gdzieś tam te plecy zawsze mało czuję, więc wszystko, co sprawi, że trochę bardziej je poczuję, jest dla mnie super. No i tutaj druga seria i też parę szruksów, a w ostatniej serii wróciłem na e, znowu trzydzieści pięć kilogramów łącznie, a nie czterdzieści, e, bo jednak tam jest za dużo tego ciężaru. E, no i tutaj bez szruksów, ale zmieniłem e, chwyt na ten pionowy i na tym dociągnąłem szruksy. No i tutaj ostatnie ćwiczenie na dzisiaj, V-grip, ten troszkę szerszy niż ten taki srebrny. Na chwilkę. No nieważne, jestem już. I tak, duże rozciągnięcie i mocne przyciągnięcie z dopięciem na końcu ruchu. I tutaj już druga seria, gdzie też te powtórzenia robiłem kontrolowanie, trzymając, żeby nie puścić ich za szybko i dosyć dynamicznie starałem się dopiąć na maksa przy no, pozycji ściśniętej, jakkolwiek by to nie brzmiało. No i tutaj ostatnia seryjka, jakoś źle przycięte są te serie, ale trudno. Robiłem to na treningu na szybko. Ładnie przed ramię ich widać przy tym ćwiczeniu.
I tutaj trochę, z trochę większym wychyleniem i z trochę mniejszą kontrolą, ale jednak dalej z kontrolą. E, o, cztery serie zrobiłem, to akurat dziwne. E, no ale dobra, no to w takim razie to jest ostatnia seria, e, gdzie tu już widać ostre zmęczenie, ostrą bujankę, nawet bez tego przypięcia kontrolowanego, e, to odłożenie tego ciężaru też jest takie już mniej kontrolowane. No i tutaj pozowanko, Kasjan mnie dzisiaj przygrał, e, natomiast niestety wyglądam strasznie źle, więc e, nawet dobry kąt e, <laughs> mnie nie ratuje już. E, no i tutaj jeszcze tył pleców e, i biceps i triceps bokiem. Tył pleców akurat wygląda ok, ale no biceps przodem i najszersze, które już nawet go nie wstawiłem tyłem, to wyglądały dzisiaj okropnie. No i co? Zapraszam już do samochodu.
No i witam. Jedziemy do domu. Miałem ogarnąć na siłowni, yy, jakie knoty potrzebuję, tam do świec, które będę robić. Yy, natomiast nie odebrali ode mnie telefonu, więc no, niestety muszę wracać od razu i w domu poszukać jakiegoś innego numeru. Yy, no więc co? No więc jadę do domu. Co było na treningu? <laughs> Na treningu pierwsza seria, no to załamka jakaś. Yy, sto dwadzieścia na sześć powtórzeń? Dramat. Dramat, w sensie no, <laughs> jak na mnie skandal. Miałem dzisiaj w ogóle robić z dupą na ławie, ale zrobiłem z odrywaniem, bo wiedziałem, że będzie źle. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak źle. Yy, ale na szczęście w drugiej serii yy, Kasjan mnie podpuścił. Bardzo ładnie, bo on zrobił yy, sto dwadzieścia na pięć, yy, więc jakby zrobiłby też w ogóle na sześć, ale mm, zaczął coś krzyczeć, więc nie zrobił, bo spuścił z siebie ciśnienie. Natomiast by zrobił moim zdaniem. Yy, no i do mnie mówi, że no co ty zrobiłeś tylko jedno więcej niż ja, a gdzie ja ważę więcej niż on. No, bardzo ładnie mnie podpuścił, dzięki niemu zrobiłem w drugiej serii na dziesięć powtórzeń. Tak jak mówiłem, katar zniknął, więc jakby coś mnie w domu uczuliło po prostu. Więc jakby nie jestem chory ani nic, to jest plus. No i tak, druga seria poszła na dziesięć, sto dwadzieścia, a trzecia sto czterdzieści na trzy. Czemu sto czterdzieści? Nie wiem, tak sobie założyłem, że dołożę po dysz-, dyszce po prostu. <laughs> No, ale no tak, no spoko. Yy, Co tam jeszcze mogę powiedzieć? Yy, później plecy, jakieś tam duperele. Yy, ważę dziewięćdziesiąt kilo i osiemset gram rano na czczo, więc yy, uznałem, że dzisiaj postaram się na śniadanie zjeść jak najmniejsze objętościowo i ograniczyć ilość wody, którą mm, wypiję na treningu, żeby pozowanie wyszło w miarę ok. Natomiast zjadłem sto gramów węglowodanów, jakieś tam pięćset kalorii wyszło łącznie, yy, bo zja- wypiłem taki syrop, ten co miałem na memoriale, yy, żeby dobijać węgle pomiędzy yy, moimi powtórzeniami w rozgrzewce, bo została mi końcówka, więc uznałem, że go wykorzystam dzisiaj. No i wykorzystałem go i jakby nie czułem jakiegoś mega zmęczenia, a y, zawsze jednak same węgle dobiłem, więc jakby y, to jest fajnie. Mm. Chociaż te pięćset kalorii to sporo całkiem, jak na to, że jem teraz yy, dwa dwieście łącznie w ciągu dnia. Wracam do domu. W domu muszę domalować strych do końca. Yy, no i, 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 i tak, B H P wczoraj na studia zdałem w końcu, w sensie nie, że próbowałem je zdać więcej razy, mówiąc zdałem w końcu. Chwila. Tak, jestem ponownie. Yy, I tak, muszę ogarnąć, yy, nie, mówiłem teraz, że, że zdałem B H P i w końcu, ale w końcu chodzi mi o to, że w końcu się za to zabrałem, a nie, że zajęło mi to kilka prób, yy, bo zajęło mi to jedną próbę, zdałem na osiemdziesiąt siedem i pół procent, yy, tam na dwa pytania źle odpowiedziałem, no tam to nie jest ważne. Yy, czuję się okej, o dziwo, yy, po takim treningu dosyć ciężkim, na, mimo wszystko. Yy, czuję się okej, yy, więc, więc nie ma czegoś takiego, że jestem jakiś nad wyraz zmęczony, czy mam jakieś bóle mięśniowe po takiej małej ilości snu. Yy, więc jest dobrze, tak? Yy, jutro trening na ósmą albo na dziewiątą, na pewno nie później. Yy, więc, więc widzimy się o podobnej godzinie, bo postaram się zmontować ten odcinek. W sensie zmontować odcinek, to też dużo powiedziane. Dograć komentarz, bo przycinam sobie teraz, staram się przycinać na bieżąco yy, po nagraniu filmiku, żeby on był już przycięty i gotowy po prostu do komentarza, więc jakby trochę mniej mi to czasu zajmuje, a z racji, że jest dziesiąta trzydzieści, to powiedzmy, że jedenasta trzydzieści będę miał mniej więcej już ten filmik gotowy. Yy, Więc fajnie, będzie w końcu w miarę normalnej godzinie, a nie tak późno. No i co? Ja się już chyba żegnam, bo nie mam nic więcej do powiedzenia ciekawego. Nie żebym wcześniej coś ciekawego powiedział, ale jutro ręce na pewno nie takie jak w, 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 w jaki to był dzień, we wtorek, ale będą równie będą dawały mi równe benefity, bo tamto to mi za dużo benefitów nie dało więcej, że zrobiłem tak dużo. I jeszcze raz dziękuję za taką ilość wyświetleń pod wczorajszym odcinkiem. Mam nadzieję, że dzisiaj też będzie tyle. Do jutra!